Tytuł kursu: Zasady wykonywania zabiegów upiększających twarz. Moduł: Zasady w klasycznym makijażu dziennym. Tytuł wideokastu: Makijaż dzienny z kolorowym akcentem.
Makijaż dzienny nie musi być nudny. Jeśli mamy jakieś luźniejsze wyjście, możemy do takiego makijażu dodać ciekawy kolorowy akcent. Zaczynamy od nałożenia bazy. Następnie na bazę nakładamy podkład. Cienie pod oczami i wszelkie niedoskonałości zakrywamy korektorem. Wszystko utrwalamy pudrem transparentnym. Przechodzimy teraz do głównej części makijażu, czyli oka. Na początek na wewnętrznej części powieki ruchomej, w załamaniu i powyżej załamania nakładamy pudrowy różowy cień. Następnie na całą powiekę ruchomą nakładamy brzoskwiniowy cień. Aby delikatnie zaakcentować załamanie powieki, nakładamy odrobinę jasnobrązowego cienia. Ten sam cień nakładamy na powiekę dolną tuż przy rzęsach. Kolejnym krokiem jest narysowanie delikatnej kreski czarną kredką. W wewnętrznym kąciku jest ona bardzo cienka, a przy zewnętrznym delikatnie się rozszerza. I rozcieramy kreskę. Teraz całą roztartą kreskę pokrywamy jasnogranatowym cieniem. Ten cień nakładamy również w zewnętrznym kąciku powieki ruchomej. Na koniec zostało już tylko wytuszowanie rzęs. Makijaż wykańczamy różem i rozświetlaczem, a na usta nakładamy pomadkę w kolorze ust i brzoskwiniowy błyszczyk. Na koniec zobaczcie w przyspieszeniu, jak wykonać cały makijaż.
Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.